Typ nadwozia, drugie o. Komby! No.
Tato, znalazłem fajny filmik, chodź ci pokażę.
No pokaż. Ech, poka, poka. Weź, bo mnie się tu... A co to jest? Marcinek? Tobie się coś zapomniało chyba? Ile ty masz lat? No, 16. I co, już wódkę popijata?
Oj, to tylko do zdjęcia.
Tak tylko do zdjęcia, tak? Tylko do zdjęcia, bo ja nie wiem, co się z wódką robi, tak? No my z wujkiem Zbyszkiem sobie jako zdjęć z wódką nie robimy, tylko ją pijem. No daj tam. Gdzie to jest? Skąd to zdjęcie jest? Widzisz? Tak to jest! Tak to jest! Przez przypadek żem się dowiedział. Oj tu, proszę bardzo, twojej koleżki Areczek, już zaraz dzwonimy do jego rodziców i kto tu jeszcze? <laughs> Zdjęcie tylko, ty myślisz, że ja się dam nabrać, ja za stary ogórek jestem, żeby się nabrać tutaj, że wy tylko zdjęcie ze z flaszką robili. E? Masz szczęście, że twój ojciec nie jest donosicielem, bo tak to bym już tych twoich koleżków pozakapowywał. A tak całą winę bierzesz na siebie. <laughs> Zadowolony? <laughs> Zara. A to nie je u nas na działce? No kurna, raz a mnie żeście powiedzieli, że pomidory to jakieś wandale podeptali, a to ty z koleżkami pijani żeś to tam narozrabiali. Skurczysynu, do matury już cię nie wypuszczę z domu, wódki się nie napijesz. Uff. Masz to, zabieraj tu. No skurczysyn, widzisz, Halincia, jaki niedobry? Ale co się dziwić, moja krew. <laughs> Ech, ty, ty, ty. Ech.